Cześć, witam Was serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony i witam Was na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj sobie oczywiście lecimy z kolejnymi aktualizacjami, nowościami. Zanim przejdziemy do materiału, zachęcam oczywiście do zostawienia łapeczkę w górę i subskrypcję, aby być na bieżąco i wspierać mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Dzisiaj sobie lecimy z tematami przede wszystkim Blum, Paws i dołożymy jeszcze kilka innych rzeczy. Na początek oczywiście wejdźmy sobie w Blumika. Mamy nowy tydzień, prawda? Więc co za tym idzie, no nowe, nowe aktywności, prawda? No w Blumie oczywiście mamy aktywności, które no może dla niektórych są dość kosztowne, aczkolwiek jeżeli ktoś działa, angażuje się, no to myślę, że takowe aktywności również robi, czyli ten proof of activity, tak? Kurczę, coś ten internet zaś chodzi, jakby nie mógł. No, pięćdziesiąty dzień aktywności u mnie. Tak jak to wiele razy powtarzam, moje aktywności na Blumie, no teraz tego pilnuję, wcześniej tego nie pilnowałem, miałem kilka dni, później przerwa, kilka dni przerwa, kilka dni przerwa. Teraz staram się to pilnować, także na bieżąco. No i co? Mamy tą misję, misję oczywiście jak każdego tygodnia Proof of Activity. Przecież ja tu miałem portfel podłączony. Czasem mnie to zadziwia, naprawdę. Przejdźmy sobie do mojego, do mojego, na mój wallet. No i ta transakcja na Blumie kosztuje zero przecinek dwadzieścia pięć tona, czyli to jest półtora dolara. Tak więc, kto działa, kto robi, no to fajnie. Kto nie działa, no to, mm, to już od każdego zależy, prawda? Ja już przesłałem zero przecinek dwadzieścia pięć tona, tak więc ta, to zadanie, ta aktywność powinna być zaraz zaliczone. Odbieramy tysiąc punktów, ale to tysiąc punktów wiadomo, to nie jest jakoś mega dużo. Głównie chodzi o to, żeby tą, ten, tą aktywność zaliczyć. Um, czy to będzie, na pewno będzie w jakimś stopniu brane pod uwagę, na sto procent, no bo inaczej by tego nie było, no taka jest prawda. Więc jak ktoś to robi, no to, no to nie ma co jakby zatrzymywać się, <clears throat> zatrzymywać się, tylko po prostu regularnie sobie to odbierać, robić te zadania, które gdzieś tam wiążą się z jakąś opłatą. No ja robię, ja robię, zobaczymy, co z tego wyniknie. Na ten moment trzysta trzydzieści tysięcy punktów. Oczywiście też tego mempada uruchomili, tak więc tutaj też jest kwestia, no to oczywiście chodzi o tokeny, tak, tu powstają po prostu tokeny. Ludzie tu tworzą tokeny, no i można je kupować, można nimi handlować i tak dalej, i tak dalej. Jakby, wiecie, każdy tutaj może coś sobie gdzieś tam <laughs> ugrać może, ale niekoniecznie. No, wiadomo jak jest, dużo ponoć jest typowych rug puli, nie? Token powstaje, ludzie wchodzą, za chwilę spada. No, ale może nie wszystkie. Ja się tutaj w to nie bawię, szczerze powiedziawszy, jakoś mnie to za bardzo nie interesuje. Um, może, może, może w przyszłości, nie wiem, zobaczymy.
No, sto czterdzieści jeden ticketów e, u mnie. Pasuje to wyklikać w końcu, no ale tak kurczę się do tego zabieram. No i jeszcze tego nie wyklikałem. Pawsa z tego względu, że nie ma co tutaj jakby zwlekać z aktywnościami, bo są nowe aktywności, jest nowe głosowanie, o tak można powiedzieć, jest nowe głosowanko, zakładka Vote, możecie zagłosować na dany projekt, wkładając tutaj gwiazdki oczywiście, czyli no gwiazdki kupujemy za realne pieniądze. Tak więc to już jest dla chętnych oczywiście tylko i wyłącznie. No ale jak wejdziemy sobie w zakładkę questy, jak już tutaj już jesteśmy, o tym chciałem powiedzieć, no to mamy. Mamy kilka oczywiście jakby yy, mamy kilka tematów do zrobienia. Są dwa Mystery Questy. Jest Go Gamble, jest Mystery Quest kolejny, tak? pięćdziesiąt tysięcy punktów, trzy tysiące dwadzieścia pięć, dziesięć tysięcy za nie, zagłosowanie na zły, yy, na, na przegrany projekt i zagłosowanie na wygrany projekt. Ok? Ja zagłosowałem na razie drobnymi środkami, nie zaliczyło mi tu tego Mystery Quest, ale jeżeli chcecie, żeby go Wam zaliczyło, no to trzeba z tego, co tutaj chłopaki piszą, no to będzie e, około pięćset gwiazdek trzeba wydać na te głosy, aby zaliczyło Wam ten quest. Tak samo jakby Mystery Quest ten pierwszy i ten drugi. Nie, przepraszam, Mystery Quest i Go Gamble. Tego za trzy tysiące to nawet nie wiem, trzeba będzie to zweryfikować. Ale to chyba też coś podobnego. A dlaczego? A to z tego względu, że no to jest tak, jak było wcześniej, prawda? Też było, też było, też był temat związany... Czekajcie. Mystery Quest, Go Gamble i ten. Tego nie pokazał, nie pokazał tego innego. Też, też było związane to w poprzednim głosowaniu, że pięćset gwiazdek wydane, no to wtedy macie zrobione. No i tutaj gość daje instrukcję, bardzo proszę. Mystery Quest pięćdziesiąt tysięcy P A W S, żeby otrzymać, trzeba zagłosować za minimum pięćset gwiazdek. Chyba niezależnie, czy w jeden projekt, może być w trzy nawet projekty. Go Gamble um, trzeba zagłosować dwa razy w jeden jakiś tam projekt, ok? I Mystery Quest ten za trzy tysiące yy, pawców, no to to jest zagłosowanie na trzy projekty, ok? Czyli tak to się prezentuje, bardzo proste. Jeszcze raz, Mystery Quest za pięćdziesiąt tysięcy <clears throat> pawców to jest zagłosowanie za minimum pięćset gwiazdek. Go Gamble dwadzieścia pięć tysięcy pawsów to jest zagłosowanie dwa razy na jeden projekt i Mystery Quest za trzy tysiące pawsów to jest zagłosowanie na trzy poszczególne projekty. Zachęcam oczywiście do działania. Dajcie znać, czy klikacie jeszcze Battle Bullsa, bo jak wiecie, pierwszy airdrop oczywiście zakończony. Dostaję, do tej pory dostaję pytania, czy można jeszcze go odebrać i tak dalej. Pierwszy airdrop, jak sobie wejdziemy zakładka airdrop Battle Bulls, działał na zasadzie, że wymienialiśmy nasz profit per hour na token. Ok?
Czyli jeżeli nie wymieniliście profit per hour na wasz token, nic się nie dzieje, będziecie mogli to zrobić w airdropie w rundzie drugiej, która będzie za sześćdziesiąt dwa dni, ok? February, w lutym. Tak więc na ten moment, jeżeli działacie, no to bardzo fajnie. Ja oczywiście sobie wchodzę, staram się tutaj coś zerkać, coś sobie staram tutaj klikać. Na ten moment mam sto siedemdziesiąt cztery tysiące profit per hour. W wymianie w, w sezonie pierwszym moich tokenów, o których oczywiście, o którym oczywiście informowałem i tak dalej, że to cały czas się o tym trąbiłem. Więc po mojej wymianie wtedy tokenów, tam było ponad chyba dwieście dwadzieścia czy dwieście trzydzieści profit per hour tysięcy miałem. Teraz mam sto siedemdziesiąt cztery tysiące. I teraz tak, generalnie tutaj, kochani, jeżeli jeszcze nie działacie w Battle Bullsie, to zapraszam na drugiego airdropa oczywiście. Zakładka Mine. Pojawiło się wiele nowych jakby budynków, tak więc warto te świeże budyneczki sobie po prostu tutaj budować. Nowa zakładka, tutaj macie lifestyle, znaczy to nie są nowe zakładki, tutaj tam geo jest zakładką, która, ale po, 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 pokazało się dużo, dużo nowych budynków. Jeżeli macie budynki zablokowane, nowe, no to oczywiście trzeba coś tam innego ulepszyć, wybudować, upgrade'ować level na jakimś tam innym budynku, żeby ten nowy budynek gdzieś tam odblokować. Tutaj zakładka geo, czyli miasta, miasta po prostu innych państw. Ja już tu trochę odblokowałem, ale jeszcze jest ohoho do odblokowania. Tak więc gdzieś tam na bieżąco, jak mam jakieś środki, to po prostu na bieżąco ulepszam za koleją. Teraz się to troszeczkę zmieniło, troszeczkę szybciej jakby się to regeneruje, bo wcześniej to było chyba zaczynało się od trzech godzin, teraz level czwarty robię dwie godziny, tak więc tutaj nie ma, nie ma po prostu tragedii, wcześniej było trochę gorzej, tak więc teraz można powiedzieć, że jest troszkę lepiej, można więcej coś tutaj działać, robić. Nie, myślę, że warto, nie? Oczywiście każdy gdzieś tam robi co chce, ale, ale ja sobie coś tu klikam przy okazji, wchodzisz, e, upgrade'ujesz, e, chcesz co trzy godzinki, to sobie wchodzisz i odbierasz sobie po prostu e, co trzy godzinki profit tutaj na Battle Bullsie, nie? No. Oczywiście ten airdrop nie będzie jakiś duży, zależy ile tego profitu per hour zrobisz, ale tutaj też tego profitu per hour dużo jakoś się nie zrobi. Nie da się tutaj dużo zrobić, bo to wszystko idzie bardzo powoli i te budynki dają mały profit per hour. Nie, tutaj nie ma, że tutaj będziesz miał profit per hour w wysokości dziesięciu milionów. Ok? Żeby to było jasne. Tu jest jeszcze taka gwiazdeczka i to jest, tutaj macie pokazane, które budynki macie wbite, wbity na najwyższy poziom, nie? Tutaj macie właśnie to pokazane na tej ostatniej zakładce. Jest jeszcze Battle Champion. W Battle Champion, kochani, ja tutaj nie mam nic odblokowanego. A może to jest źle, że nie mam. Nie wiem, gdzie to było to Battle Champion, czekajcie. Battle Champion. Już mi się pokry-, po-, pokićkało. A ręka?
A, to była arena. No widzicie, no tutaj są jakieś nowe rzeczy. Znaczy ja tutaj byłem na tej arence ze, ze dwa razy, ale generalnie rzecz biorąc jakby... Generalnie rzecz biorąc tej arenki jakoś tam nie katuję. Byłem może ze dwa razy, zobaczyłem i ten, a może teraz zacznę tutaj częściej wchodzić, jak będę po prostu uruchamiał, to też taką arenkę sobie odpalę. Myślę, że warto po prostu wchodzić. Jeżeli już działacie, no to tamte budynki odblokować też by było fajnie, prawda? No bo to dodatkowy profit per hour. O kurczę, zanim to się wczyta i tak dalej, to pewnie minie kolejna godzina. Przy okazji, jak się to tutaj wczytuje, ładuje, no to token Bulls, kochani, jest teraz w cenie dwa tysiące dziewięćset dolarów, ok? Tak więc on nawet podskoczył, no bo nie wiem, czy pamiętacie, jak nagrywałem, zaraz po airdropie tak naprawdę, no to token Bulls, kochani, był dwa tysiące. No ja go za, tam za dwa, za dwa tysiące puściłem, no a teraz jest dwa tysiące dziewięćset. Oczywiście pewnie jak dojdzie do airdropa, no to wiadomo jest, że on będzie mm, troszkę pewnie spadnie. Ale tutaj była ciekawa ta sytuacja na samym początku, jak ktoś odebrał airdropa, na samiutkim początku i, i spuścił za dziesięć tysięcy dolarów, czy nawet dziewięć czy osiem, no to, no to zgarnął o wiele, wiele więcej, tak, niż ktoś, kto spuścił za dwa tysiące na przykład dolarów, nie? No tak więc ta cena od tamtego momentu gdzieś tam sobie, od tych dwóch tysięcy, no dwa tysiące dziewięćset teraz w tym momencie, tak więc no w miarę, myślę, że w miarę, w miarę spoko. Wiecie, jakby wpadł airdrop, jakby się wymieniło dwieście tysięcy profit per hour, to będziecie mieć chyba, z tego co dobrze kojarzę, to był przelicznik dwieście tysięcy, sto tysięcy to miałeś zero przecinek zero jeden tokena. zero przecinek zero jeden um, tokena, czyli dwadzieścia dziewięć dolarów przy dwieście, tak? Przy tej cenie. No to dwadzieścia dziewięć dolarów byś miał, nie? zero, dobrze mówię? Czekajcie. Tak, dobrze mówię. Dobrze mówię. zero przecinek zero jeden tokena przy tej cenie to masz dwadzieścia dziewięć dolarów. Jak będziesz miał pięćset tysięcy profit per hour, oczywiście do lutego, no to będziesz miał wtedy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dolarów, nie? Tak, tak, tak by to wychodziło. No chyba że cena będzie większa albo jakoś inaczej to będą przeliczać. No zobaczymy, nie? Jak to będzie wyglądało dokładnie. Myślę, że to będzie podobnie, nie? No, no, załadowało mi się to. Mam pierwszy level tutaj, jak widzicie. Goście tu mają dziesiąte levele, wygrane czterdzieści dziewięć, przegrane trzy. Jak widzicie, tutaj potężnie chłopaki działają. E, można tutaj jakąś rozgrywkę zrobić. Szukam ino oponenta, a więc e, no ciekawy jestem. Wiecie, to po prostu chyba chodzi o to, żeby tutaj po prostu w to grać i upgrade'ować to konto, nie? Żeby tutaj walczyć i upgrade'ować. Także tutaj jakby chyba nie ma żadnej filozofii, nie? Ja uruchomiłem teraz, trzeba dać share. O, no i mam tu jakiegoś gościa. No i co ja mam tu robić? Czekajcie. A, Zaznaczam dwa atakujące na górze. Możemy sobie dać na przykład biceps i łapy, łapy i nogi. I dwa obronne, czyli głowa i... Kurde, czego mi nie dało obronnych? A to dziwne. Patrzcie, to on mnie załatwi. Czego mi nie dało obronnych? Chyba za, chyba za wolny jestem, albo mój internet po prostu. Dobra, ja już zaliczone. No to gość mnie załatwi, nie? No i to spokojnie. No, a który on ma drugi level, nie? Ja mam pierwszy. No, to taka, taka gierka, nie? No, takie na tej zasadzie. Blok, no i dead. No i mnie już nie ma, nie? O, jeszcze mam siedem H P. No to ładnie mi zostało. Dobra, dajemy pyk, pyk i def dajemy pyk. Confirm. No, może, może przyblokuję i ja go załatwię, nie? Bo czasem taka szansa chyba może być. No, ale ja mam tylko siedem, więc jeden hit, no i po mnie, nie? No, blokada, blok, no ja padłem, dobra. No dobra, nieważne. Na razie, na razie ten. Taka gierka, można sobie robić, można działać. I z tego tytułu, czekajcie, wyjdźmy stąd. I zobaczymy tylko jeszcze jedną rzecz tutaj na Battle Bullsie. Jak sobie wejdziemy jeszcze raz zakładka Mine. Yy, I tutaj mamy Battle Champions. A, i tutaj mamy, ok. A, ok. Czyli na przykład to możemy, dyploma, możemy z-, zrobić, jak mamy piętnaście wygranych na arenie. I tutaj band możemy stworzyć, jak mamy level piętnasty na arenie. A, i tutaj od zależności od levela, w zależności od ligi, w zależności od wygranych na arenie, czyli no tego typu rzeczy, nie? Czyli po prostu arenkę, jak będziesz robił cały czas, no to będą ci się odkrywać kolejne, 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 yy, tutaj tematy. No. Tak więc tak to wygląda, kochani. Na dzisiaj to tyle. Ja Was zachęcam, oczywiście linki do tych tematów zostawię w opisie. Jeżeli ktoś nie działa w Battle Bullsie, oczywiście serdecznie zapraszam. Do poprzednich P A W S, jak ktoś nie odebrał tokenów P A W S, no to oczywiście też zapraszam do odbioru, żeby sobie odebrać. A co do Bluma, no to raczej tutaj każdy ma Bluma, a jak ktoś nie ma, no to przy okazji mogę zostawić, ale Blum prawdopodobnie najprędzej będzie właśnie Blum, Airdrop, no i P A W S. Który pierwszy to się okaże. Battle Bulls, no to mamy oczywiście datę luty. Ja Was pozdrawiam serdecznie, oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i co, zachęcam do działania. Na razie.